Polityka jest czymś zupełnie innym. Dla mnie biznes jest czymś nowym. To jest dla mnie zupełnie nowa droga życia, w której się cały czas uczę. Też korzystam z doświadczenia czy moich przyjaciół, czy, czy innych osób, także, także starszych. A jest to coś zupełnie innego. Polityka jest dzisiaj za mną, biznes jest zupełnie czymś nowym, ale rzeczywiście pewne doświadczenie, które w polityce nabyłem przez te wszystkie lata tego warsztatu, tej pracy, no niewątpliwie w biznesie się przydaje.
To może pan opowiedzieć, jakie to doświadczenia się przydają?
No na pewno wszystkie kwestie dotyczące zarządzania zespołem ludzkim, kwestie prowadzenia negocjacji, tego jak trzymać jednak grupę w fajnej, miłej atmosferze, ale tak, żeby praca była realizowana, tak żebyśmy osiągali kolejne założone sobie cele. No, determinacja, odpowiedzialność, obowiązkowość, bo to zawsze mi przyświecało i jakby dzisiaj też tak to, tak to wygląda i te cechy nabyte wtedy dzisiaj pozwalają ten biznes rozkręcać.
Jak zakończyła się ostatecznie pana sprawa? Czy panu jeszcze coś grozi?
Znaczy, pani redaktor, nie wiem, czy coś mi grozi, raczej staram się do każdego kierować wyłącznie miłością i mieć samych przyjaciół, więc nie wiem, czy coś mi, czy coś mi grozi. Mam nadzieję, że nie. Natomiast jeżeli pyta pani o sprawę karną, no cały czas trwa postępowanie przygotowawcze w prokuraturze i czekamy na decyzję prokuratury. To jedyne, co się zmieniło, to to, że decyzją sądu rejonowego w Tarnobrzegu, dzięki staraniom moich adwokatów, został mi zdjęty zakaz opuszczania kraju i oddany paszport. To jest jedyne, co się zmieniło od tamtego czasu.